Fundacja pani Iwonie Olechno, Gminne Przedszkole w Twardocicach przyłącza się do akcji Czytamy dla Kubusia, a dla Kubusia przeczytamy książeczkę Siedem łóżek malutkiej popielicy. Czy wy wiecie, co to jest popielica?
Taka myszka.
Taka myszka. Myszka koloru jakiego? Jaki jest popielica? Z jakim się wyrazem kojarzy?
Szary.
Bardzo dobrze, dokładnie tak. Z szarym kolorem, dlatego jest popielica. Popielata. Mhm. Dni w zielonym lesie zazwyczaj upływały bardzo spokojnie. Czasami wręcz wkradała się tu nuda. Zwierzęta jadły owoce, przechadzały się po łące, kąpały w jeziorze, skakały z gałęzi na gałąź i drzemały w cieniu drzew. Tego lata jednak w niektórych domach zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Pierwszy zorientował się królik. O wschodzie słońca jednym susem wyskoczył z łóżka i zabrał się za przyrządzanie śniadania. W pojemniku na marchew odkrył małą popielicę, która smacznie sobie spała. Popielico, ależ mnie przestraszyłaś! Co ty tutaj robisz? Oj, przepraszam, króliku, nie mogłam w nocy zasnąć, więc postanowiłam spróbować w innym łóżeczku. Następnego ranka podobna sytuacja powtórzyła się w domu Rudzika. Obudził się, przeciągnął leniwie i wstał, żeby się wystroić. W szufladzie z krawatami zastał małą popielicę, która spała kamiennym snem. Obudź się, popielico, co ty tutaj robisz w moim domu? Strasznie cię przepraszam, Rudziku, nie mogłam w nocy zasnąć, więc postanowiłam spróbować w innym łóżeczku. Potem przyszła kolej na jelenia. Kiedy wstał, poczuł, że jego głowa jest z jednej strony cięższa niż z drugiej. Spojrzał w lustro i zobaczył małą popielicę śpiącą na jednym z jego rogów. Możesz mi powiedzieć, co ty robisz na mojej głowie, popielico? Tak mi przykro, jeleniu, nie mogłam w nocy zasnąć, więc postanowiłam spróbować w innym łóżeczku.
Mhm. I tak każdej nocy mała popielica próbowała nowych łóżeczek, wprawiając w osłupienie tych, którzy trafiali na nią o poranku. Spała w bucie niedźwiedzia, w etui na okulary żółwicy, w zegarze z kukułką myszy, w pozytywce wiewiórki. Zwierzęta były zmęczone ciągłym znajdywaniem śpiącej popielnicy w najróżniejszych zakątkach swoich domów. Pewnego dnia postanowiły z nią porozmawiać. Przykro nam, popielico, ale nie możesz zakradać się o świcie do naszych domów. Lepiej, żebyś jednak trzymała się swojego łóżeczka, zwrócił uwagę królik. Ale, chciała się wytłumaczyć popielica. Żadne ale, przerwała jej żółwica. Stara jestem i nie mam ochoty na takie niespodzianki. Następnego ranka w zielonym lesie znów zapanował spokój, a wręcz nuda. Popielica nie pojawiła się w żadnym łóżku prócz swojego. W ogóle przez cały dzień jej nie widziano. Wieczorem królik poszedł ją odwiedzić, żeby sprawdzić, co u niej słychać, ale światła w jej domu były pogaszone, a drzwi zamknięte na klucz. O. Obok domu małej popielicy mieszkała sowa. Nocami czuwała i pilnowała lasu. Dobry wieczór, sowo. Nie wiesz przypadkiem, gdzie jest popielica? Zwrócił się do niej zafrasowany królik. Widziałam wczoraj, jak szła dokądś z walizką. Popielica wyniosła się z lasu, ale dlaczego? Ech, króliku, niczego nie zauważyłeś? Z popielicą dzieje się coś niedobrego. Boi się sama spać.
Królik popędził zawiadomić inne zwierzęta. Hej, przyjaciele! Sowa mi powiedziała, że popielica wyniosła się z zielonego lasu. Teraz już wiem, dlaczego wkradała się do naszych domów o świcie. Popielica boi się sama spać. Biedaczka! Wszyscy byli zaskoczeni i smutni. Ale to nie wszystko. Sowa mówi, że widziała, jak popielica zmierza w stronę szarego lasu. Zwierzęta natychmiast wyruszyły na poszukiwania. W szarym lesie mieszkał nie kto inny jak zły wilk. Kiedy dotarli do kryjówki tego groźnego zwierzęcia, przywarli nosami do szyby. Popielica była w środku. Spała sobie spokojnie na grubej skarpecie, a obok niej w łóżku pochrapywał wilk. Mhm. Królik bezszelestnie przelazł przez okno, zakradł się do małej popielicy i szybko wyjął ją ze skarpetki. Kiedy znaleźli się na zewnątrz, położył popielicę niedźwiedziowi na głowę i wszyscy razem wrócili do zielonego lasu. Dniało już, kiedy dotarli na miejsce. Popielica obudziła się ziewając. Ale... Ale skąd ja się tu wzięłam? Zapytała na widok zwierząt. Możesz nam podziękować, że jesteś cała i zdrowa. Co to za pomysł, żeby iść spać do wilka? Zapytał Rudzik. No cóż, pomyślałam, że jemu nie będzie przeszkadzać moje towarzystwo. Mogłaś nam powiedzieć, o co ci chodzi. Nie przejmuj się, od teraz możesz u nas spać. Nawet mamy plan, odezwał się królik. Od tego dnia mała popielica każdej nocy spała w innym łóżeczku. W poniedziałki w pojemniku na marchew u królika. We wtorki w szufladzie z krawatami Rudzika. W środy na lewym rogu jelenia. W czwartki w bucie niedźwiedzia.
W piątki w etui żółwicy, w soboty w zegarku kukułki myszy, a w niedzielę w pozytywce wiewiórki. Dzięki towarzystwu popielica przestała się bać i przez całą noc spała jak suseł. Jak suseł. Jednak w pewien poniedziałek w pojemniku na marchew nie było nikogo. Zdziwiony królik zaczął wypytywać inne zwierzęta, czy popielica spała u któregoś z nich, ale nikt jej nie widział. Królik popędził do domu popielicy, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Znalazł ją w łóżku. Dzień dobry, popielico, jak się masz? Myślałem, że będziesz spać w moim pojemniku na marchew. Ciii, bo ją obudzisz, wyszeptała popielica, powoli otwierając oczy. A u jej stóp spała sobie spokojnie jej nowa przyjaciółka, malutka ryjówka. O, koniec. Skończyła się nasza piękna bajeczka. Podobała wam się?
Tak.
Tak, śliczna była.
Pomachamy pani Monice wszystkim.
Pomachajmy Kubusiowi.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.